Każdy człowiek ma swój limit. W pracy też. Na przykład limit ciszy. Kiedy nikt nie docenia, że dajesz z siebie więcej, niż musisz. Kolejny limit. Limit dni. Kiedy zostajesz po godzinach, bo musi ktoś to zrobić. I limit uśmiechu. Kiedy w środku czujesz wypalenie i zmęczenie. Możesz być cierpliwy, możesz znosić presję, brak szacunku i ciągłe oczekiwania. Ale przychodzi taki moment, że wszystko się przelewa. Kiedy nie chcesz już kolejnej obietnicy i kolejnego dzięki, doceniamy cię. Gdy zaczynasz rozumieć, że twoje zdrowie, twoje życie i twój czas są warte więcej niż ta praca. I wtedy nie ma krzyku, nie ma kłótni, a jest cisza, decyzja i spokój. Po prostu zbierasz się i odchodzisz. Bez żalu i bez tłumaczenia. Bo każdy z nas ma swój limit. A kiedy praca przekracza twoje limity, pozostaje jedna droga. Wiesz jaka? Po prostu wybrać siebie.